Byłeś kiedyś na dywaniku? Coś się nie udało w tej ścieżce? Coś się wydarzyło takiego?
A no, oczywiście, no.
<laughs> Na przykład? Jak możesz, jakby nie będę teraz, wiesz, pastwił się i wyłuszczał wszystkiego, co ci nie wyszło w karierze, mimo tego, żebym bardzo chciał, ale jakaś taka sytuacja, która w twojej głowie wybrzmiewa bardzo mocno. Coś takiego, co zapamiętałeś, coś kontrastowego.
Może powiem ci szczerze tak, nie pamiętam konkretnych przykładów, że byłem na dywaniku. Być może kiedyś w Niemczech na projekcie nerkonowym nie zorganizowałem nocnej zmiany.
Okej.
Mimo że miała być zorganizowana, gdzieś mi ta sytuacja umkła. I
Zorganizowanie nocnej zmiany na projekcie dość spore. <laughs>
to jakieś tam było niedomówienie.
Spore niedomówienie.
Dostałem telefon, gdzie są wszyscy, bo firma dźwigowa czekała w polu, klient i tak dalej.
Albo <laughs> niedopatrzenie.
I tak, klient i inwestor.
I wciąż nie musiałeś za to beknąć, w sensie nikt cię za to nie pociągnął do odpowiedzialności.
Tak. Nie, no zmobilizowaliśmy się bardzo szybko, tak.
Okej.
Także pojechaliśmy tam, pojawiliśmy się i zrobiliśmy swoją robotę.